Bardzo fajny, bardzo, faj, bardzo fajna konferencja. Jestem tu po raz pierwszy. Bardzo dziękuję za zaproszenie. I, w, i ten fireside chat, i później panel. Rewelacyjnie.
Bardzo dobrze, jestem w ogóle zachwycony e, salką, jak chodzi o wywiady i tak naprawdę o panele.
Dużo startupów, fintechów, insurtechów. Dzięki temu można wymieniać doświadczenia i to wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo cenne. Dla mnie osobiście dużo inspiracji i przemyśleń, jak to wdrażać w korporacji.
Miałem przyjemność uczestniczyć w tej konferencji wcześniej. Teraz jest równie niesamowicie jak wtedy. Ogromnie się cieszę z tego, że udało się zorganizować spotkania, ale również panele, w których mogły się spotkać osoby z różnych tak naprawdę środowisk, przedstawiciele tak naprawdę różnych branż, czy to rynek, czy to decydenci, czy to instytucje finansowe. Jest to rzadko spotykane, i, ale zdecydowanie jest to inicjatywa, która jest potrzebna, także jestem niezwykle zadowolony z tego, że mogłem brać udział.
Bardzo mi się podobają tematy, bo są bardzo na czasie i takie e, związane z obecnymi wyzwaniami branży.
Jak zwykle bardzo ciekawe wydarzenie i super szansa do tego, żeby spotkać praktyków rynkowych, wymienić się doświadczeniami i usłyszeć, zobaczyć, co jest teraz na agendzie topowych instytucji finansowych w Polsce.